Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na, o, widzę, że to jeszcze wypadło, projekt denko kolorówkowe. A postanowiłam sobie już to nagrać, żeby już mieć na październik. Nagrywałam przed chwilą dla Was jeden film, który już też widzieliście dawno, ale postanowiłam sobie już nagrać ten odcinek, żeby już go mieć z głowy, a jeżeli coś jeszcze zużyję, to już będzie na grudzień. I w tym miesiącu, znaczy w tym przedziale miesięcznym od czerwca do września zużyłam 14 produktów. Nie jest to dużo, bo w poprzednim było ciut, ciut więcej, ale słuchajcie, nie są to wyścigi, z nikim się nie wyścigam. Ja to robię dla siebie, także a może jeszcze mi się uda zużyć, nie wiem, 15 kolejnych kosmetyków, to by było też fajnie. Ale no, zobaczymy, co nam te ostatnie kilka miesięcy przyniesie. Na pewno będzie dużo tuszy, bo mi się też już kończą, także kto wie. Zaczynamy od tuszu do rzęs od KVD Full Sleever. Sleeve chyba, nie wiem. Był to bardzo fajny tusz, taki w taką klepsydrę, czyli taki klasyczny tusz zaraz po tych, myślę, znaczy jest klasyczna szczoteczka, tak jak jest w Better Than Sex od Too Faced, także coś takiego. Taki tusz, bardzo fajny, bardzo mi się fajnie sprawdzał. Jak już zasechł, to był bardzo fajny, ale na początku też był super. No, dobra, to zostawimy sobie na potem, bo jak zobaczycie, ile ja czego zużyłam, to pomyślicie sobie, no w sumie spoko. <laughs> Korektor z Lovely, ten Liquid Camouflage Concealer and Contour Lovely i to był odcień chyba 2, jak się nie mylę, albo 1. I tutaj jest zużyty do końca. Ja bardzo lubię wykańczać do końca tego typu produkty. No i tutaj też jest tak, jak chciałam. Bardzo lubię te korektory, mimo tego, że one są niewydajne, bo myślę, że <clears throat> pomimo nawet tej niskiej ceny, to jest dobry, ale niewydajny. Niewydajny i niskie. No w sumie teraz Lovely już nie jest taką niską ceną, jak było, dajmy na to, 10 lat temu. No ale myślę, że warto sobie przetestować, bo jest naprawdę fajny, idealny, idealne ma krycie, idealnie wszystko, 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 wszystko.
Dalej zużyłam dwa podkłady Maybelline Perfector. I obydwa bardzo lubiłam, choć ten był dla mnie za ciemny. Jest to 0,5 Fair Light Cool Clay Roses, bo właśnie nie doczytałam, że to jest te Roses. A tutaj mam po prostu Tres Clear Fair Light 00. Bardzo lubiany przeze mnie. Choć nie są to tanie produkty i nie są jakieś higieniczne, no bo kosztują około normalnej cenie około 60-70 zł, ale myślę, że na przykład na Cocolicie można je w fajnej cenie zawsze wyrwać, także warto patrzeć też na strony internetowe, jeżeli Wam się podoba taki efekt naprawdę pół, znaczy nie macie takiej mocnej tapety, tylko delikatnie gdzieś tam zakryte niedoskonałości. Dalej baza ze Stars from the Stars, którą zużyłam w tym miesiącu. Jest to baza pod makijaż nadziana, mleczna, bardzo fajny produkt, bardzo pięknie pachnący. Tutaj jest jeszcze troszeczkę w pipetce się nazbierało, więc na pewno sobie to zużyję, chyba że Wam pokażę, jak to wyglądało. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Jest tutaj taka, o, takie rzadkie to jest. I tutaj są właśnie te drobinki tego złota. Nie będzie tego za bardzo widać, bo ja też mam troszkę ała na tym. Może tak? Też nie. No ale musicie mi uwierzyć, że są tam takie drobinki. Przepięknie to pachnie. Uwielbiam. Uwielbiam. Jeżeli jeszcze znajdę gdzieś, no to na pewno sobie wrócę do tego produktu. Choć mam jeszcze, no ale jak coś, to to jest w... No, będę to miała na oku. <laughs> Kolejny podkład. To będzie szybki film. Max Factor Miracle Pure Hydrating Essence. Są to te kapsułki zatopione w serum. Bardzo dobry produkt. To jest 3 Light. Bardzo ładnie nawet krył, bo ogólnie nie było to takie krycie jakby, nie wiem, to był Estée Lauder, ale było to dobre krycie, takie delikatne, takie jak ja lubię. Ja nie lubię mocnej tapety, choć od czasu do czasu wiadomo, ale zazwyczaj sięgałam po tego typu produkty, jak chodziłam do pracy, znaczy jak chodzę do pracy, czy też po prostu na co dzień, jak na przykład mam ochotę się pomalować w dniu niemalowania, nie? Wiecie, o co chodzi. Dalej coś, co już zapomniałam, że to zużyłam, jest to Brush Up by Maxineczka Fixing Mist. Jest to po prostu mgiełka taka utrwalająca, też była w moim projekcie, bardzo lubiłam, choć nie podobał mi się ten zapach alkoholowy, ale Ten zapach alkoholowy, w sumie to, że był ten alkohol, to znaczy, że naprawdę fajnie utrwalało tą buzię. Ale ja zazwyczaj szukam czegoś takiego, tak jak mam w tutaj tym Iconic London, żeby było może nie glow, ale żeby mi ściągało pudrowość, nie? No po to używam fixerów. No ale miałam taką utrwalającą, zużyłam, bardzo byłam zadowolona. No myślę, że nie wrócę, ale jakby było gdzieś kiedyś, nie wiem, bym dostała albo bym miała, nie wiem, jakąś możliwość, że było to tańsze, kupiłam, to wtedy bym zużyła, ale nie musi to być mój produkt taki number one, nie? Dalej mam róż, który zużyłam w tym miesiącu wrześniu. Manhattan Powder Rouge Tender Touch, bardzo ładny odcień 53N Fresh Peach, bardzo lubiłam, bardzo mi się dobrze sprawdził. Używałam go kilka lat, ja go dostałam jeszcze od mojej koleżanki. To nie wiem, to było 4 lata temu. No. Potem jeszcze ona go miała i potem ja go jeszcze używałam. Także wydajny dziad, wydajny. <laughs> Tutaj mam Max Factor, bardzo fajny eyeliner. Chyba jeden z fajniejszych. On już mi tutaj tak, no jeszcze widzę, że napisał, ale już mi się ta końcówka zepsuła. No już tak nie chcę malować za bardzo. No jest czarny, czarny, ale już na cieniach nie chce się przenosić. O, widzicie, tu już tak nie bardzo chcę pisać w jednych miejscach. No, ale jest bardzo fajny. Szukałam go, ale nie umiem znaleźć. To jest Masterpiece High Precision Liquid Eyeliner Velvet Black. Naprawdę bardzo fajny eyeliner i nie pamiętam, w jakiej cenie, bo ja go miałam w boksie chyba jakimś z Joka sklepu. Potrzebuję jakąś chusteczkę. Na ratunek chusteczko. Gdzie jesteś? Nie mam. Dobra. No i ostatnia kategoria, chociaż nie jechałam kategoriami. To są pudry. A nie, czekajcie, ja wam pokażę jeszcze coś, co się tutaj uchowało w jednym z pudrów. Dobra, jest to taka malunia kredka z Bourjois. Ja bym zapomniała o tym ogryzku. Ja go trzymałam tutaj w tym pudełeczku z pudru, bo ten puder z Just Bake zużyłam. Ej, uważaj, nie uciekaj. Takie maleństwo. Dobra. A tutaj mam ten Just Bake i to jest Loose Powder. To było w jakiejś kolekcji z Bell. Zużyłam to, mieszając sobie go z pudrem z Claresy, tym rozświetlającym. No i ten puder mi się zużył, a tamten rozświetlający jeszcze nie. Ale myślę, że też będzie śmiało zużywany, bo mam nawet pomysł na niego, jak go mieszać. Oczywiście zostawię sobie jedno z tych pudełek, które tutaj będziecie widzieć, do mieszania, więc Więc tak. I to, tak jak mówię, z Just Bake. Widzę, że jeszcze tutaj mi się trochę wysypało, bo był właśnie ten w tych resztkach pudru, ten ta kredeczka. Bardzo fajny, bardzo fajny, taki mięciutki ten puder był pod palcami, pod okiem. Wygładził. Spoko, zużyłam, zużyłam. Tutaj mam Claresę Sugar Powder. Zużyłam moją Sugar Powder. I tutaj też jeszcze przesypywałam sobie właśnie tego Just Bake'a albo właśnie tego z Claresy, tego rozświetlającego. No i dalej pójdzie to pudełeczko w ruch. Ja sobie go odłożę, żeby sobie tutaj mieszać pudry. I na przykład ten z Hean, który mam tutaj, też go będę już mieszać. No i dwa pudry z Bell. Jeszcze. Jeden jest Bell Peach. To widzieliście chyba w jakimś filmie, nie pamiętam którym. Zużyte do dna. Do dna. Bardzo fajnie mi się sprawdził, bardzo lubiłam. Bardzo fajny. Bardzo fajny dawał efekt i naprawdę mogę Wam polecić, jeżeli lubicie pudry z Bell, a szukacie czegoś może ciekawszego, no to jest ta kolekcja. I tutaj mam puder, który mogłabym jeszcze troszkę wymaziać, ale no nie będę przesadzała. Jest to Perfect Date, on mi się rozkruszył i ja go wsypałam też do któregoś z pojemniczków i sobie go mieszałam z innymi. No i go wykruszyłam do końca do tego opakowanka, chyba właśnie też do tego Claresy. No i mówię, dobra, to już go będę zużywała tak w miarę w miarę. No i się zużył. I się zużył razem z tymi, co miał się poużywać, zużywać. Także, kochani, to wszystko. Wszystko. Nie wiem, ile ten film trwa, bo musiałam przerwać. Ale z 10-15 minut na pewno. Także, no powiem Wam, dokładam do mojego pudła. Mam tutaj specjalnie to moje pudło przygotowane. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo fajnie, że to pudełko się wypełnia. Choć myślę, że to pudełko jest za małe, bo są dużo gabarytowe, jakby nie było te produkty. No ale jest już całe pudło. Ja Wam tylko mówię teraz już takie liczby, ale możecie obstawić, ile tego tu jest. Bo jest tego, myślę, że bardzo dużo. Nic, kochani, zostawiajcie łapeczkę w górę, komentarz, subka i dajcie znać, co Wy zużyliście z kolorówki, buziaczki. Pa, pa, do następnego.